Strony Nacy, a dzisiaj jesteśmy w kolejnym odcinku z serii N P G. Właśnie smutna informacja, N P G już nie będzie, ponieważ zaniknęła. Nie wiem dlaczego. Jest to popsute, po prostu save mam ciąg-, cofnęli, nie wiem dlaczego. Już nieważne, ale dzisiaj jesteśmy na od zera. Em, jak widzicie, dwa tutaj so, się kombajny prezentują i pewnie sobie pomyśli to teraz. Kurde, pewnie ktoś z nami będzie kosił na dwa kombajny. Nie, otóż nie będzie kosił, ponieważ e, nie będzie po prostu kosił, tylko wziąłem od sąsiada, em, pożyczyłem tego Bizona Z zero pięćdziesiąt sześć, ponieważ on go będzie sprzedawał za niemałą cenę, w sensie taką dobrą dla mnie, więc pożyczyłem go dzisiaj na testy. Vistulo dzisiaj za trochę jeszcze odpocznie, bo Vistulo to do nas trochę za mały ciąg, znaczy kombajn, bo nie ukrywając, no już Vistula, no to ma swoje lata, to już wiecie, to się, ja się boję, że to się zaraz popsuje i będzie kaplica. Przepraszam was widzowie, ale po prostu dzisiaj tak na speedrunie, że teraz jem pizzę. Mm, jak tutaj, więc no, bardzo was przepraszam, no nie, ale niestety e, dzisiaj rozpoczynamy daily, więc trzeba się troszeczkę rozgrzać. Nie patrzcie na stan konta, już go ogarnę na następny odcinek. Ale jedziemy na razie bizonem ym, na jedno pole skosić je, tamto o właśnie przy drodze, ym, tamto pole właśnie jedziemy teraz skosić. A jak się pośpieszymy, to dzisiaj naprawiłem prasę, więc dzisiaj może jeszcze doprasujemy tamten kawałek przy domu i ten. Już następny odcinek to raczej będzie zakończenie żniw, a następny odcinek to raczej już będą wykopki, bo wykopki też trzeba zrobić. Opuszczamy header. No tutaj, żeby zbytnio go nie pogiąć. I lecimy. Aha, czekajcie widzowie, sekundę, zaraz naprawię. Dobra widzowie, ja już jestem, oj, nie zwracajcie na tamto uwagi. Tylko czekajcie, pokosimy sobie z tej trochę perspektywy. Trochę duże to nasze pole, wam powiem, z owcem. Tutaj taki spadek jest trochę, ale czekajcie, ustawmy sobie może F O V. Taki na dwadzieścia, na trzydzieści, dwadzieścia dziewięć może. O, zobaczcie. Taki F O V to jest. Patrzcie, takie, taka ładna przebiteczka będzie, patrzcie, po tych krakach. Takie. A w ogóle chcecie przebitki? No dobra, no ja wiem, że wy chcecie przebitki. No to co? To może polecimy z tymi przebitkami, jeśli je bardzo chcecie.
Let's go!
Widzowie, no jak tam po przewitaczkach, dobrze? Dobrze się czujecie? I wyobraźcie sobie, że daily będzie, daily jest tak w ogóle już na kanale od dzisiaj. Postaram się przez tydzień, nie wiem, czy mi szkoła na to pozwoli, ale możliwe, że będzie daily. Mam w tym tygodniu dużo nauki, więc taki słaby tydzień, no ale w końcu mamy już sto osiem subów, a miał, a to jest specjalna sto, więc takie troszeczkę mm, opóźnione to jest. No ale większość moich znajomych też było za daily też, niektórzy moi z rodziny też byli za daily. Dlatego też tutaj jestem. Mm. Jutrzejszy odcinek będzie chyba z podziękowaniami lub będzie też odcinek taki. Zależy, jak jutro będę miał czas, to nagram taki trochę dłuższy, jak nie będę miał, no to po prostu nagram krótszy. Mm. A my już gadu gadu, a dojeżdżamy tutaj już prawie do końca, to czekajcie, żeby drzewa nie przehaczyć. Bo czekajmy, aż tutaj ta słoma zleci, albo to zleciała, żeby dupcią nie przehaczyć. Patrzcie, drifta. Ło! A trochę bokiem. Dobra, my dalej lecimy, widzowie, no co? Ja jeszcze tutaj trochę do koszenia, tylko czekajcie, zbiornik, żeby mi się nie przepełnił. Nie no, jeszcze trochę jest, będę musiał pobyć po, po trzydziestkę z przyczepą. Bo, no, się przyda. Też będzie trzeba bardzo koniecznie kupić um, ciągnik z turem. Mi się wydaje, że to jest bardzo... Um, to jest potrzebna rzecz, ciągnik z turem. Myślę, że jak sprzedamy malucha, na następnym odcinku już prawdopodobnie go może już nie być. Trochę podwyższymy tutaj, bo tak trochę... Przepraszam za czkawkę. Trochę źle idzie. No co, widzowie, widzimy się, jak ja już tutaj trochę ukioszę. Widzowie, nie zapomnijcie wpaść też do linków w opisie, czyli dwóch kanałów. Lexon trzy trzy, czyli mój najlepszy ziomek z nagrywania z farminga, z nagrywek, e, no bo to jest jedyny ziomek z nagrywek, e, z farminga. Mm, no i z Eurotracka też może w przyszłości będzie, a my dalej lecimy z e, Ze żniwami, a drugi link to jest jeszcze y, kanał braci mojego dobrego ziomka. Ym, ci bracia mają chyba po siedem osiem lat, nie wiem, jeśli to oglądacie, to napiszcie w kom. Eee, no więc co? Oni mają tam sześćdziesiąt siedem subów. Powiem wam, że to jest pięćdziesiąt siedem czy sześćdziesiąt siedem. Eee, powiem wam, że to jest naprawdę dobra liczba, bo naprawdę ja to długo zbierałem, a oni dwa dni, po, jak patrzyłem w piątek, oni mieli dwadzieścia trzy subskrypcje. dwadzieścia trzy subskrypcje, no więc wiecie, to oni nabywają te suby, cały czas lecą, zaraz będą po tysiąc lecieć. Lecimy. Mm. No i co widzowie, no ja was zanudzać nie będę na razie. Ja się z wami żegnam na razie. Siemaneczka, cześć i do za sekundę. Ogólnie to wjechaliśmy w owies. Mm, ładny owies, powiem wam, że pryskany był, dlatego też takich chwostów nie ma. Ej, spróbujemy widzowie trochę tym, tym bączka skręcić. O! Widzieliście w drugą stronę kierownicy, o tak. Ale tego bizona miata. Ej, zobaczcie. Spróbujemy zrobić jeszcze raz bączka, bo naprawdę to jest drifter. Bizon drifter, widzowie. Patrzcie. Dobra, spróbujemy. Dobra, jedziemy, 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 tylko żeby nas ten sąsiad nie podpatrzył. Patrzcie. Pa o! Zobaczcie, w którą stronę miałem kierownicę. Teraz jeszcze raz wyjedziemy, tylko czekajcie, może na klawiaturze, bo na kierownicy coś mi się porąbało. Ale dobra, patrzcie. Jedziemy. Tam jeszcze wjedziemy, to chwilę przerwy mamy od takiego koszenia. Mm, I patrzcie, tylko tutaj to jest pod górkę, to takiego efektu nie będzie wow, ale o, no trochę, trochę wyniosło, ale to nie aż tak mocno jak z górki. A z górki właśnie teraz się rozpędzam. My. Um, więc dobra, lecimy. Yo. Uuu! <laughs> Ale to leci. Czekajcie, wiecie co? Ja bym sobie tutaj zrobił um, taki poprzeczniak, bo tutaj może to być y, konieczne trochę, tylko pod górkę to jest tak średnio tutaj jechać. Um, tutaj taki poprzeczniaczek bym sobie zrobił. Um, dzisiaj będzie taki krótszy odcinek, powiem wam szczerze, bo czas średnio z czasem raz, a dwa po prostu też będzie trzeba to dobrze zmontować. Um, no i co? No a ja na razie kosimy, pogadamy sobie chwilę, widzowie.
Na tym daily, jak się wzbogacę o sto dwadzieścia subskrypcji, to będzie ym, przedłużenie daily. Chyba że po prostu nie będę mógł, to zrobimy tydzień przerwy i kolejny tydzień daily. Jak się wzbogacę o sto trzydzieści subów, to będzie przedłużone daily jeszcze. Tydzień będziecie mieli gwarantowany. I jeszcze dalej daily. A jak dostanę już ponad sto trzydzieści, no to już się będziemy dogadywać co do live'ów. Bo w tak krótkim czasie dla mnie to jest troszeczkę dużo. E, a my tutaj taki gadu gadu, ale już pol-, pola trochę skosiliśmy. To jest chyba nasze największe pole. Zobaczmy sobie. Mm. Tak, to jest największe pole, bo my mamy tutaj. To, to, to się nie liczy, widzowie, przepraszam was za to. Tutaj to, to próbowałem jedną rzecz, musiałem... Aha. Nieważne, tutaj coś próbowałem. To, to nie jest nasze, toś to nie nasze. E, tutaj mamy to naprzeciwko domu. E, to pole. No i tutaj mamy jeszcze takie pole trochę mniejsze. No i tutaj mamy to z kartoflami. Tamto pole, miałem jechać tamto pole kosić, ale już chcę mieć największe za, za sobą. I może w następnych odcinkach wjedziemy w tamto pole. E, potem prasowanie, zbieranie i wykopki, widzowie. Wykopki będą. Potem będzie trzeba jeszcze kogoś z talerzówką. Ale planuję na następnych odcinkach, już po żniwach, yy, kupić ciągnik. Ciągnik mianowicie M T Z osiemdziesiąt dwa. To już jest raczej pewne, bo już mam upatrzonego, tylko muszę sprzedać maluszka. Malu-, po maluszka jutro ktoś ma przyjechać, już raczej go w następnym odcinku nie będzie. Mm, I żeby tak być na zapas, żebym mógł kupić jeszcze tego bizona po żniwach, to jeszcze musimy sprzedać czterdziestkę. Czterdziestka nam nie jest zbytnio potrzebna, bo czterdziestka teraz y, M T Z jak kupimy, no to oczywiście z nim przyjedzie większy pług, bo to już mam go kupionego. Y, no i będzie trochę nowych nabytków, talerzówka też do niego będzie. Siewnik, no to mamy duży do trzydziestki. No i to tam maszyny do siana to też mamy w miarę duże do trzydziestki, tylko nie mamy łąki. Ale maszyny do siana są, bo, znaczy mamy łąkę jedną tam za domem, ale nie mamy takiej łąki, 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 wiecie jakiej. Ehm, no i co? Osiemdziesiątka dwójka będzie w następnych odcinkach, nie w tym, nie w tamtym, nie w następnym, tylko jeszcze w następnym będzie osiemdziesiątka dwójka i nie będzie malucha, bo prawdopodobnie chcę rozłożyć żniwa. O Jezus, światło mi się palą. Prawdopodobnie chcę żniwa rozłożyć na dwa odcinki. Ehm, no, tu, dzisiaj zaczynamy tutaj. Jutro będzie kolejny odcineczek z tej serii. Mm.
No na razie widzowie musimy tutaj troszeczkę podkosić jeszcze. Mm, mam jedną rzecz w planach, jakbyśmy tak trochę to wyrównali. To nie jest głupi pomysł, zaraz zobaczycie, o co mi chodzi, bo chcę wyrównać trochę te rządki, bo to jest pole krzywe, jak można zauważyć. Um, o, widzicie, tutaj jest takie zagęszczenie, ale ten lasek też jest nasz, więc um, myślę, że drzewka jak najbardziej będzie i można takie bzium, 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 bzium. E, te drzewa będzie można także wyciąć. E, lecimy dalej, to czekajcie widzowie. Czy ja o czymś nie wiem? Czy tamto to też jest nasze pole? Nie, to nie jest nasze pole, na stówę nie jest nasze pole chyba. Kurde, no i zapomniałem o tym. A nie, nie, jak będziemy wracać. Mm, czekajcie, jedna rzecz muszę sprawdzić. Aż z ciekawości, nie, to nie jest nasze pole. To jest to pole. No. Oj, przepraszam was za smyry małe. Um, no ale cóż. Będzie też grubo prasowanie. I zbieranie to będzie. Prasować to jeszcze sprasujemy, nie? No powiem się tak, to nie jest to. E, dobra, tutaj sobie polecimy i to od razu. Tylko czekajcie, o, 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 o. Nie, podnosiłem header. No i dobra, i gówno i tak do podnoszenia dało. Ale podnieśmy go na chwilę. Dobra, cofniemy. I teraz do przodu musimy polecieć. O Jezus, jak mnie wygięło. Jedziemy do góry, tylko kurde, problem w tym, że ten bizon ma średnią siłę do góry. To do góry, do góry, dziecięca wiara. <laughs> Eee, tutaj. Patrzcie, mniej więcej chodzi mi o to, żeby to wyrównać. O, dobra, i tutaj możemy włączyć już headerek. Dobra, tutaj patrzcie, do góry wjedziemy i jeszcze tam to skosimy. No na dwa przejazdy niestety, no ale już co poradzisz, no chcę to po prostu wyrównać. Um, I tak będzie by trzeba było to na dwa przejazdy i tak, a tak to mamy to zrobione. Um, jeszcze tam na dole będzie trzeba to trochę przerównać i będzie to wszystko prawdopodobnie.
Też planowałem Ursusa Nura, tak jak to się mówi, w sensie trzy osiem pięć lub trzy dziewięć pięć lub jakiś po prostu większy Ursus, taki wiecie, cztery na cztery, żeby miał. E, A ja mam w planach właśnie kolejny, bo Nur jest lepszy od M T Z. Ta, no więc wiecie, od razu byśmy mieli lepsze, no lepszy ciągnik. Kurde, wiecie co, musimy się przebiec po ciągnik, ale co? Widzowie, dzisiaj już to by było chyba na tyle. Um, więc ja się z wami żegnam. Dzięki za oglądanie. Siemaneczko, cześć i na razie.